Dzień dobry, witam na moim kanale Nowe Spojrzenie. Dzisiaj będzie o tym, co Cioran mówił i pisał o Rosji. Cioran miał swoje przemyślenia na ten temat. Często to były przemyślenia kontrowersyjne może ale przede wszystkim bezkompromisowe, jak to zwykle u Ciorana bywało. No i teraz, gdy Rosja jest na ustach wszystkich, warto to przypomnieć. Cioran o Rosji najwięcej napisał w swojej książce Historia i Utopia, ale był pytany także o Rosję przez dziennikarzy i te rozmowy zawarte są w książce Rozmowy z Cioranem. Generalnie Cioran zauważał, że Zachód zmęczony jest już życiem, tym dobrobytem i swoimi osiągnięciami cywilizacyjnymi, natomiast Rosja wciąż jest głodna życia, sukcesów, ma tą taką witalność, energię, siłę i chęci, no bo po prostu nie zaznała nigdy pełni ucywilizowania, że tak powiem. No i gdzieś podświadomie myśli, że warto o to się jeszcze bić, ginąć. No i w tym sensie jest dużo mocniejsza tak duchowo od Zachodu, który upada, gnije na naszych oczach. No i zacznijmy może od właśnie takiego mocnego cytatu. Proszę posłuchać. Jeśli idzie o Europę, sądzę, że w końcu ulegnie ona Rosji. Nie mam na myśli agresji, lecz coraz silniejsze presje na wyczerpaną Europę. U Rosjan poczucie zbawczej misji objawiało się na długo przed bolszewizmem. Taką wizję miałem od zawsze, od czasów licealnych, gdy rozczytywałem się w rosyjskiej teologii. Mój ojciec był popem podporządkowanym biskupowi, który miał niemieckojęzyczną bibliotekę na temat Rosjan, co było podówczas rzadkością. Miał mnóstwo książek o rosyjskiej filozofii XIX wieku. Czytając je, stwierdziłem ze zdumieniem, jak mocno wszyscy ci rosyjscy myśliciele byli przekonani o zbawczej misji swojego narodu. Bez żadnej wątpliwości wierzyli oni zawsze, że ich powinnością jest zbawić świat, nieważne jakim sposobem. Istotna jest tylko ich wola wypełniania tej misji, która Rosji nadaje sens jako narodowi. Jednocześnie narody Europy Zachodniej, która przestała już wierzyć w siebie, te narody się zużyły. Mówię rzecz jasna o pewnej rzeczywistości historycznej, a nie ideologicznej bądź politycznej. Ideologia implikuje zawsze sytuację lokalną, podczas gdy perspektywa historyczna jest szersza. Natomiast formuła polityczna jest zawsze odpowiedzią na sytuację doraźną.
I taki kolejny teraz cytat z Ciorana. Wydaje mi się, że Rosja nawet nie tyle wierzy w swoją misję cywilizacyjną, ile raczej jest przekonana o naszym upadku. No i to właśnie słyszymy z ust Putina coraz częściej. Ja tak czasami mam wrażenie, że od któregoś momentu on tam po prostu zaczytywał się w tym Cioranie, bo ten Cioran tak troszeczkę był zafascynowany Rosją i widział ją po prostu jako kraj, który może podbić Europę i w pewien sposób ją zbawić, więc to mogło się spodobać Putinowi. Jak coś wydaje mi się, że ten Cioran, że ten Putin tego Ciorana podczytywał gdzieś, bo gdzieś tam to się przewijało u tego Putina, prawda, że na przykład coraz częściej mówi, że Zachód gnije, upada, prawda, że tutaj potrzebne są jakieś takie powrót do korzeni. Także ale przejdźmy do Ciorana, co on o tej Rosji, prawda, pisał i mówił. Cytuję. Chciałbym bardzo mocno podkreślić, że uważam Rosję za kraj o wielkiej przyszłości. No właśnie to, co mówiłem. Rosjanie nie są narodem wyczerpanym. Zachód? Owszem. Wyczerpany to niezbyt trafne słowo. Zachód przeżywa schyłek. Dlatego, że tworzą go stare narody, które coś stworzyły, a teraz odczuwają jakieś znużenie historią. Jest to zjawisko w historii nieuniknione, jak agonia, która może trwać długo. To nie przelotne zmęczenie. Tymczasem Rosja nie dała z siebie tyle co Zachód, więc oczywiście ma przed sobą więcej życia od Zachodu, który zwolna gaśnie. Rosja ma jeszcze przed sobą historię. No i dalej Cioran mówi coś takiego. Rosjanie to wielki naród. Nie wolno o tym zapominać na wszystkich płaszczyznach, zwłaszcza religijnej, kapitalnie dla nich ważnej. Jest rzeczą niezwykłej wagi, że rosyjskie podłoże religijne nie zniknęło. Przez całe stulecia odgrywało ono wielką, bardzo wielką rolę. Możliwe, że aktualna forma prawosławia nie jest taka sama jak przedtem, ale by podłoże religijne w Rosji rozpłynęło się? To wykluczone. Przecież Rosja określała się właśnie poprzez nie. To była podstawa. Wszyscy wielcy pisarze rosyjscy naznaczeni są piętnem religijnym, ale inni, bezbożni także. Jeśli byli tak bezbożni, to dlatego, że byli religijni mimo woli. Oczywiście zdarzają się zupełni ateiści. Na ogół ci, którzy nie mają żadnej religii, mają jedną, negację. Negacja w Rosji jest tym właśnie. Pojawiały się tam ruchy gwałtownie antyreligijne, ale to także była forma religii. Ktoś niewyznający religii bez wytchnienia atakuje Boga, więc Bóg tak czy owak jest obecny.
No i dalej Cioran mówi też o swojej książce Historia i Utopia. I powiedział coś takiego: tak, książka o historii i utopii, którą napisałem, jest również refleksją o ułomnościach demokracji. Mówię w niej, że przyszłość należy do Rosji i że wręcz cudem jest, że Rosja nie zawładnęła całą Europą. Ale historia nie jest jeszcze skończona. Niestety, historia to nic innego, tylko karuzela wielkich potęg. Tym jest historia. Historycznym zagrożeniem dla Rosji są jej własne sukcesy i tylko to na dłuższą metę może uratować resztę Europy. Wolne narody na zachodzie Europy. Tutaj pada pytanie do Ciorana. Mówi pan o ratunku, ale przecież pańska ogólna perspektywa historyczna jest negatywna. To wizja dziejów jako upadku. W zupełności. Osobiście myślę, że Zachód może być uratowany tylko wówczas, gdy Chiny staną się wielką potęgą i Rosja zacznie się ich bać. Jeśli jednak będzie to szło tak jak dotąd, Zachód ustąpi pod presją Rosji. Jeśli jest w historii jakaś logika, logika skądinąd cyniczna, to taka, że Rosja musi stać się panią Europy. W historii jednak zdarzają się wyjątki, to też Europę może uratować przebudzenie się Azji. Proszę Państwa, zdaniem Ciorana cała Rosja, ale najwyraźniej jej tyrani, przywódcy, którzy rządzili Rosją w różnym czasie, pokazują po prostu to, co czai się w każdym z nas, w każdym człowieku. Rosja według Ciorana to takie odbicie wszystkich stron społeczeństwa, jego blasków i cieni, ale szczególnie właśnie tych cieni, które na Zachodzie są ukrywane i maskowane. Cioran zauważa, że Zachód to dawny tyran, który się nawrócił i zaczął wstydzić się swojej przeszłości. No i dlatego po prostu słabnie. No bo po prostu nie można się wzmacniać, gdy jest się w takim uczuciu poczucia winy. A widzimy właśnie, że Europa ma z tym problem. Czuje się winna za epokę na przykład kolonializmu. No ale według Ciorana to powoduje, że Europa właśnie słabnie, dlatego że no wtedy w takich czasach, jak teraz żyjemy, no to szerzy się właśnie tolerancja, taka miałkość, indywidualizm, nihilizm, wygodnictwo, humanitaryzm, etc. No czyli wszystko to, co w świecie bezlitosnych praw przyrody nie jest żadną zaletą, tylko obciążeniem. A więc no to jest bardzo niepoprawne politycznie, co teraz, prawda, tutaj Państwu powiedziałem. No ale jakby patrzeć na życie tylko pod kątem praw przyrody, no to faktycznie Europa umiera, no bo się z tym nie liczy, po prostu idzie w drugą stronę.
Z jednej strony jest to zrozumiałe, no bo po prostu tak się ucywilizowaliśmy, że nie chcemy być dzikusami. No ale no z drugiej strony jednak, prawda, widzimy, że jak na tym wschodzie jest ta większa dzicz, no to ta większa dzicz powoli, powoli zaczyna, prawda, nam <laughs> zagrażać i w którymś momencie no może nas po prostu podbić. No i co po naszych wielkich prawach, dobrobycie i tak dalej. No to jest... I Cioran o tym mówił właśnie. Wiedział, że po prostu prawa człowieka, to co wszystko zdobyliśmy, to jest fajna sprawa. Natomiast tutaj zauważa, że po prostu w tym świecie bezlitosnych praw przyrody, w którym żyjemy, no to to jest trochę po prostu z kosmosu wzięte, tak? Nie mające racji bytu. To nie to, że on był przeciw, bo tak chciał, tak, tylko po prostu zauważał, że no ten świat jest paskudnie skonstruowany niestety i po prostu Europa ginie, no bo jakby to powiedzieć, no się ucywilizowaliśmy, no to giniemy. No i właśnie zauważa właśnie, że obecna sytuacja na Zachodzie, czyli właśnie wygodnictwo, utracjuszostwo i tak dalej, możliwe było tylko dzięki właśnie dawnej dzikości, dawnej ekspansji Europy czy Zachodu całego, dawnej agresji, awanturnictwa. Tymczasem Rosja jest krajem, który no, nie zrealizował się w pełni, tak? Nie zdobył się na akt taki odważnego podbicia świata, nie zaraził się tą zachodnią wolnością, zatem wciąż może czerpać ze swojej witalności i sił. Daleko mu jeszcze do tego upadku, który obserwujemy na Zachodzie, no i to może być dla nas, dla Zachodu bardzo groźne. Cioran zwrócił uwagę właśnie, że tyrani, którzy tak często rządzili Rosją, byli najbliżsi nam. To jest paradoks, tak, ale zaraz Państwu wytłumaczę, na czym to polega. Najbliżsi nam, najbliżsi człowiekowi jako takiemu. Dlaczego? No bo oni najmniej udawali w sensie takim politycznym, bo w nich było wszystko. W przejawach ich władzy było wszystko to, co tak naprawdę jest w człowieku. A więc brutalność, perfidia, podłość, ale i pewna dziwność, przejawy miłosierdzia i melancholii. No i proszę Państwa, to doskonale widać na przykładzie Putina, bo ten człowiek na przykład ma łzy w oczach. Ja widziałem jego wzruszenie, gdy słyszał hymn Rosji.
Putin potrafi się wzruszać przy zapalaniu świec w cerkwiach i tak dalej. Widzieliśmy na pewno te obrazki wszyscy. No a jednocześnie potrafi mocno <laughs> przyłożyć, że tak powiem, prawda, gdy się wkurzy na kogoś lub na jakiś naród czy kraj. Potrafi się zachowywać wybuchowo, nieobliczalnie, prawda, a innym razem właśnie na spokojnie, z wyrachowaniem, prawda, i z dużą pogardą w stosunku do innych się zachowuje, więc potrafi popadać w te różne fanatyzmy, natchnienia. No i to Cioran właśnie zauważa, że my to potępiamy, nam się to nie podoba, ale tak naprawdę no, oni są <laughs> tacy, jacy my jesteśmy. To właśnie Macron i ci politycy zachodni, oni się cały czas maskują, prawda, coś udają i tak dalej, prawda? W sensie politycznym, bo wiadomo, że w sensie polityki. I tutaj zacytuję Państwu Ciorana. Na próżno też brzydzę się tyranami. Stwierdzam bowiem, że to oni snują wątek historii i że bez nich nie można by pojąć idei i dziejów imperium. Ohydnie wzniośli, natchnieni bestialstwem, są obrazem człowieka doprowadzonego do kresu i rozpalają do czerwoności jego bezeceństwa oraz zasługi. Iwan Groźny, by przywołać przykład najbardziej frapujący, udostępnia wszystkie zakamarki i kryjówki psychologii, równie skomplikowane w swym obłędzie co w polityce, czyniący ze swego królowania i w pewnym stopniu ze swego kraju wzór koszmaru i prototyp żywej, niewyczerpanej halucynacji. Mieszanka Mongolii i Bizancjum o zaletach oraz wadach Chana i Bazyliszka. Potwór z demonicznymi napadami gniewu i ohydnej melancholii, rozdarty między upodobaniem do krwi a upodobaniem do skruchy, pełen jowialności wzbogaconej i zwieńczonej szyderstwem. Do zbrodni czuł prawdziwą namiętność. Czujemy ją wszyscy, póki istniejemy. Namiętność do zamachu na innych lub na siebie samego. Tyle, że u nas pozostaje ona niezaspokojona, przeto nasze dzieła, czymkolwiek są, wywodzą się z naszej nieumiejętności zabijania w ogóle bądź zabijania siebie. Nie zawsze do tego się przyznajemy i chętnie zapominamy o intymnym mechanizmie naszych ułomności. I jeśli wciąż mnie nawiedzają carowie czy rzymscy cesarze, to dlatego właśnie, że ułomności w nas zakryte u nich objawiają się wyraziście. Opowiadają nam o sobie, wcielają i unaoczniają nasze sekrety.
Naród rosyjski jest na wskroś religijny, nieuchronnie osiągnie przewagę. Przyczyny historyczne będą w tym miały duży udział. Rosja, przyjmując prawosławie, objawiła pragnienie oddzielenia się od Zachodu i tym właśnie sposobem szybko siebie określiła. Poza środowiskami arystokratycznymi nigdy nie dała się uwieść misjonarzom katolickim, a zwłaszcza jezuitom. Odrzucając katolicyzm, Rosja opóźniała swój rozwój, traciła znakomitą okazję ucywilizowania się, zyskiwała wszakże na substancji i wyjątkowości. Stagnacja czyniła ją odmienną, inną i do tego właśnie Rosja zmierzała, przeczuwając niewątpliwie, że Zachód pożałuje któregoś dnia przewagi, jaką nad nią posiadł. Podczas gdy narody zachodnie wyniszczały się w walce o wolność, a jeszcze bardziej w wolności zdobytej, bo nic tak nie wyczerpuje jak wolność, którą się posiadło lub jak nadmiar wolności, naród rosyjski cierpiał bez trwonienia sił. Trwoni się je bowiem tylko w historii, a że on był z niej wykluczony, musiał znosić nieuchronnie narzucony mu system despotyczny, czyli istnienie ciemne, wegetatywne, które pozwoliło mu się wzmocnić, nabrać energii, zgromadzić zasoby i ze swego zniewolenia czerpać maksimum korzyści biologicznej. No właśnie, to jest, wydaje mi się, dosyć ciekawa obserwacja, którą też widzimy, możemy w naszym życiu wokół siebie zobaczyć, bo na przykład dzieci tych ludzi bogatych, tak, są tak rozleniwieni, że im się nie chce pracować ciężko, prawda, nawet mieć dzieci często, jak mają, to jedno dziecko mają, prawda, i biadolą. Natomiast ci biedacy, no zasuwają ostro, jeszcze potrafią mieć piątkę dzieci, no jakoś, prawda, to znoszą, jakoś się trzymają, no to, <laughs> prawda, i tutaj Cioran to zauważał właśnie i to Cioran właśnie tutaj cytuję Państwa dalej, pomogło mu w tym prawosławie, ale prawosławie ludowe, cudownie przystosowane do utrzymywania go poza wydarzeniami, odwrotnie niż prawosławie oficjalne, podsycające u rządzących zakusy imperialne. Ta szczęśliwa bierność zapewniła Rosjanom ich obecną przewagę, owoc dziejowego zapóźnienia. Czas sprzyja na dłuższą metę narodom zniewolonym, które nabierając sił i złudzeń, żyją przyszłością, nadzieją. Dążyć wciąż do wolności i nigdy jej nie osiągnąć. Czyż nie na tym polega jej wielka wyższość nad światem zachodnim, który niestety ma wolność od dawna? Ponadto Rosja nie wstydzi się za swoje imperium, wręcz przeciwnie, myśli jedynie o jego rozszerzeniu. Kto lepiej i gorliwiej niż ona skorzystał z osiągnięć innych narodów?
Rosja nigdy nie zadowoliła się przeciętnymi nieszczęściami, bez względu na to, czy sprowadzała je na siebie, czy tylko je znosiła. Podobnie będzie w przyszłości. Rosja spadnie na Europę siłą fizycznego fatalizmu, bezwładem masy, nadmiernej i chorobliwej witalności, tak sprzyjającej powiększaniu imperium. Spadnie siłą swego zdrowia, pełnego niespodzianek, grozy i tajemnic, powołanego do służby idei mesjańskiej, tej podwaliny i zapowiedzi podbojów. Rosja sądzi niezmiennie, laicyzując i język, i koncepcję słowianofilów, że do niej należy zbawianie świata, a zwłaszcza zbawianie Zachodu, do którego nigdy zresztą nie miała wyrazistego stosunku, odczuwając doń pociąg i zarazem wstręt, a także zazdrość, jaką wzbudza w niej widok zgnilizny godnej pożądania i jednocześnie niebezpiecznej, zachęcającej do dotyku, lecz jeszcze bardziej do ucieczki. To, że Rosja zdolna jest urzeczywistnić marzenie o imperium powszechnym, pozostaje możliwością, lecz nie pewnością. Natomiast oczywiste jest, że może ona podbić i zagarnąć całą Europę, a nawet, że podboju się podejmie, choćby po to, aby uspokoić resztę świata. No a więc na naszych oczach troszkę się spełnia to, co właśnie pisał Cioran, to w latach 50. chyba powstała jego historia i utopia. Może on myślał, że to się stanie wcześniej, ale z opóźnieniem, bo z opóźnieniem, ale prawda, widzimy, że no, Putin może mieć takie zakusy tutaj rzeczywiście, żeby zawładnąć Europą. No już to Cioran przewidywał. W sumie jeśli posunął się do tego, żeby zaatakować Ukrainę, co też nikt, prawda, o tym nie myślał i każdy ekspert wypowiadał się, że to jest to niemożliwe, no a on to zrobił, no to teraz może oczywiście iść dalej, bo dlaczego nie? No tak, ale wróćmy do Ciorana. Niewątpliwie wypada żałować, że Rosja nie doświadczyła renesansu. Stąd wynikają wszystkie jej nierówności. Ale czy przy jej talencie do skracania drogi przez drogi będzie za 100 lat, a może szybciej, równie wyrafinowana i równie chorowita co Zachód, który dotarł do takiego poziomu cywilizacji, że przekroczyć go może jedynie idąc w dół? Poziom Rosji niższy od europejskiego może tylko wznosić, a Rosja razem z nim. Znaczy to, że jest ona skazana na wyniesienie w górę. Czy jednak podczas tej wspinaczki nie grożą Rosji, przy całym jej nieokiełznaniu, utrata równowagi, rozpad, ruina? Oczywiście, że tak. Jeśli Rosja osiągnie to uwznioślenie, No to po prostu się też ucywilizuje, tak jak kraje zachodnie, no i a to będzie z ujmą dla jej instynktów, no i po prostu pozna wirusa wolności, no i będzie upadała tak jak Zachód, bo tutaj Cioran po prostu zwraca uwagę na to, że im bardziej ludzkie staje się imperium, tym więcej rozwija w sobie sprzeczności, od których gnije. Niech no tylko otworzy się na tolerancję, a unicestwi swą jedność i siłę. Tolerancja podziała jak śmiertelna trucizna, którą sama sobie zaaplikuje. Gdybyśmy dla zabawy określili strefę witalności w Europie, stwierdzilibyśmy, mimo całej arbitralności tego przedsięwzięcia, że im dalej na wschód, tym bardziej instynkt się wyostrza, a w miarę jak kierujemy się na zachód, słabnie. Rosja po 10 wiekach terroru, ciemności i obietnic była bardziej niż ktokolwiek zdolna przylgnąć do ciemnej strony momentu historycznego, który przechodzimy. Z apokalipsą jest jej cudownie do twarzy. Jest do niej przyzwyczajona oraz w niej rozsmakowana. I ćwiczy się w niej dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek, albowiem wyraźnie przeszła na inny rytm. Dokąd tak biegniesz, Rosjo? Pytał już Gogol, który dostrzegł wrzenie kryjące się pod jej pozornym bezruchem. Wiemy teraz, dokąd pędzi. Wiemy zwłaszcza, że na wzór narodów o imperialnym przeznaczeniu bardziej śpieszy się z rozwiązywaniem problemów cudzych niż własnych. A to znaczy, że nasze losy w czasie zależą od tego, co ona postanowi i przedsięweźmie. Nasza przyszłość spoczywa w jej rękach.